Cześć, witam Was serdecznie na kanale K jak Klocki. Dzisiaj piątek, więc pora na cykl Powrót do przeszłości. Dzisiaj zbudujemy sobie takie niewielkie konstrukcje, które znalazłam w swojej kolekcji, ale za to bardzo kojarzące się z zimą. Jeden to będzie zestaw serii LEGO Friends o numerze 41043 i to jest plac zabaw pingwina, a drugi to będzie taki dodatek do książeczki, gdzie zbudujemy sobie bałwanka, choinkę oraz sanki. Myślę, że budowanie zaczniemy sobie od zestawu plac zabaw pingwina. Zawiera on 46 elementów, pochodzi z 2014 roku, a jego cena katalogowa wynosiła 17 zł. Gdzieś zapodziała mi się do niego instrukcja, a jeszcze niedawno, jak przygotowywałam sobie wszystkie moje zestawy, które chciałam Wam pokazać, miałam tą instrukcję, ponieważ to była taka mała składana instrukcja, no gdzieś mi się zapodziała, nie mogę jej znaleźć teraz, więc będę sobie budować z instrukcji, którą znalazłam na stronie LEGO. Pora zaczynać budowanie. Mamy więc wszystkie elementy i pierwsze, spójrzcie na pingwinka, jaki on jest uroczy. Fajnie, że go mam w swojej kolekcji. Kolejny zwierzak z serii LEGO Friends. Fajny, naprawdę. I niemu trzeba teraz przyczepić kokardkę. Miałam mówić we włosy, <laughs> na główkę. Spójrzcie tylko, kokardka większa niż pingwinek. Naprawdę jest niewielki. I teraz przygotujemy mu coś do jedzenia, czyli talerzyk i rybka. Jest fajna srebrna rybka w tym zestawiku małym. Damy to pingwinkowi, damy go tutaj troszkę na bok, niech sobie grzecznie czeka, a my zabieramy się za budowanie głównej konstrukcji. Zaczniemy sobie od takiej płyteczki. Ja myślę, że to szybciutko nam pójdzie, chociaż dawno nie budowałam tego zestawu i może mi się tak wydawać, że będzie <laughs> dla mnie prosty, ale czasem jak się nie pamięta już kolejnych kroków, jak to było, no to powiem Wam szczerze, że można się, że tak powiem, przejechać na swojej, jakby to powiedzieć, sprawności czy pewności siebie raczej. Ale na razie idzie mi ok. Już mamy coś takiego. Teraz druga płytka, bardzo fajny kolor, taki inny odcień niebieskiego. A to, pamiętajmy, jest 2014 rok. Także fajnie, że już w tamtym czasie były inne odcienie. Super, zaczyna to jakoś wyglądać. No i teraz dalsza część. Tutaj damy sobie takiego prostego tajla. Znowu taki klocek ze skosikiem i malutki.
Tutaj jakiś element lodu, spójrzcie. Wpinamy. Dużo takich właśnie tutaj transparentnych klocków się pojawia. Tutaj mamy też fajny różowy tile. Przypinamy. Oczywiście już to źle zrobiłam. Nie tak to miało być, tylko tak. O, fajnie to wygląda, prawda? No więc jedziemy dalej. Tutaj już się nam robi taka fajna górka. Widać, że jest śnieg, że jest lód. Czyli zaczyna się coś dziać, jeżeli może się coś dziać w takim malutkim zestawie, ale myślę, że tak. Fajny klocek, taki łuk. Oczywiście w białym kolorze, ponieważ no tutaj wszystko raczej będziemy mieć w takich białych odcieniach. Tu róż, jeszcze taki groszek. No i w zasadzie powiem Wam, że dużo nam już nie zostało. A powiem Wam jeszcze taką ciekawostkę o tym niewielkim zestawie, że jest jeszcze druga alternatywna konstrukcja. Teraz weźmiemy sobie to tu bliżej. Fajnie, że jest jeszcze alternatywna możliwość budowli tutaj z tego zestawu. No, mamy niewielką, co prawda, konstrukcję, niewiele klocków, ale możemy sobie zbudować dwie różne budowle i to jest plus. Ja tą drugą również Wam pokażę, tylko może już nie tutaj jakby zbudując z Wami, tylko ją wybuduję i Wam pokażę. To musimy wpiąć tutaj. No i spójrzcie, jaka fajna zjeżdżalnia. Pingwinek będzie miał gdzie zjeżdżać. Tu jeszcze ten klocek, żeby zabezpieczyć, żeby to nie wypadało. I jeszcze troszkę lodu. I plac zabaw gotowy. Spróbuję pingwinek zjechać? Pewnie, że spróbuję. Jupi, super. Jest to właśnie takie unoszone. Tutaj też pingwinek ma miejsce, nie wiem, żeby odpocząć, czy żeby się schować, pobawić się z przyjaciółmi w chowanego. Fajnie to wygląda. No i miejsce również tym tutaj. Możemy go sobie postawić, a kokardkę schowiemy.
<laughs> Do schowka. No i co myślicie o tym zestawiku? Mi się podoba, na pewno nie można mu zarzucić tego, że nie jest zimowy. Urocza konstrukcja, fajny dodatek ten pingwinek, no i oczywiście rybka. Mamy troszkę klocków, tak jak widzicie, trochę takich transparentnych, niebieskich. No uroczo to wygląda. Teraz szybciutko zbuduję Wam drugą konstrukcję, jaką da się z tego zbudować i zaraz Wam pokażę. No i w ten sposób prezentuje się druga konstrukcja. Tyle klocków w drugiej konstrukcji nam zostaje. Damy je sobie na bok, a ja już Wam pokazuję. Jest to tak jakby, <laughs> mi się to taki kojarzy, taki trochę wybieg jak dla modelek, dla tego pingwinka. No tu jest miejsce takie do siedzenia, a tu z tyłu jest taka funkcja bawialna, ale powiem Wam szczerze, że nie wiem, do czego może służyć. W każdym bądź razie to możemy sobie tak opuszczać. No i tak to wygląda. No i szybciutko z powrotem zbudowałam sobie plac zabaw pingwinka. Zabieram teraz saszetkę z książeczki i będziemy sobie budować bałwana, żeby pingwinek miał towarzysza do zabawy. Już to wszystko wysypię. Myślę, że to wszystko. Położę sobie instrukcję. No i szybciutko budujemy. Pierwsze idzie choinka. O, jest. Choinka z takiego elementu jest tutaj zbudowana. Powiem Wam, że szybko, a efekt bardzo fajny. Pierwsza konstrukcja złożona. Masz tutaj, pingwinku, teraz choineczkę. No i zbudujemy Ci bałwanka. Dosłownie w paru krokach. Fajny ten element. Pojawił mi się w kalendarzu adwentowym ostatnio też. Tutaj drewniane rączki, jak to przystało na bałwanka. Aha, chciałam to wepchać głębiej, a przecież jedno wypchało drugie. Tutaj damy mu taki kwiatuszek. To będzie bardzo pogodny bałwanek.
Może to taki Olafek mały. Tutaj mamy główkę taką białą. Gdybyśmy chcieli sobie zbudować jakiegoś ducha na przykład na Halloween, myślę, że też ten element się przyda. No i fajnym dodatkiem w tym małym zestawie był taki kapelusz. Naprawdę świetny. Można to normalnie minifigurką wpinać na główkę. No i w zasadzie bałwanek również gotowy. Postawimy go z drugiej strony pingwinka i plac zabaw już mu się zapełnia. Mamy tu również narty. Spójrzcie, taki fajny mały element gazetkowy, a mamy bałwana, mamy choinkę, mamy narty oraz kijki. Spójrzcie tylko na to. Więc fajnie. Już nie pamiętam, ile ta gazetka kosztowała. Zapewne niewiele, ale fajne elementy były w niej zawarte. No i teraz pora na sanki. Przyda mi się to później, gdy będę chciała podsumować cały ten zimowy czas, zimowy grudzień z tymi elementami takimi kojarzącymi się z zimą i ze świętami. Spójrzcie, sanki gotowe. Poczekajcie chwilkę, wezmę jakąś minifigurkę. Obniżyłam trochę kadr i mam już mini laleczki. Jednak zdecydowałam się na mini laleczki, ponieważ były pod ręką, a poza tym myślałam o Harrym Potterze, ale potrzebuję dwóch laleczek. One są fajnie ubrane w takie zimowe stroje, więc myślę, że fajnie będą tutaj pasować. Te mini laleczki to Stephanie i Nate. Oni pochodzą... Oj, Nate, stój. Oni pochodzą z zestawu Lodowisko w zimowym kurorcie, który omawiałam dla Was w zeszły piątek. Również właśnie pochodzą z mojej kolekcji LEGO, która właśnie bardzo kojarzyła mi się z zimą. Stefani siada na saneczki. Włoski jej się ściągnęły. O, fajnie wygląda. A Nate będzie jeździł na nartach. Proszę, jeszcze kijki. No i słuchajcie, czy nie warto czasem kupić właśnie gazetkę LEGO? Myślę, że warto, ponieważ otrzymujemy naprawdę fajne dodatkowe elementy do zabawy za niewielką cenę. I co myślicie o tych maleńkich zestawach? Piszcie w komentarzach. A ja zapraszam Was już jutro na kolejny odcinek z otwierania kalendarzy adwentowych. Jutro już 18, ależ ten czas leci, masakra. <laughs> Szkoda, że grudzień zawsze zleci szybko. Jeśli film Wam się podobał, zachęcam do zostawiania łapek w górę, subskrypcji kanału. No i do zobaczenia, do jutra. Cześć!